Zanim rzucisz mi to w twarz, pozwól, że powiem coś, czego prawdopodobnie nikt ci wcześniej nie wyjaśnił. Przez ponad 25 lat jako urolog rozmawiałem z tysiącami mężczyzn powyżej 60, którzy przychodzili do mojego gabinetu ze wstydem malującym się na twarzy. Nie przychodzili z powodu raka, nie z powodu problemów z erekcją. Przychodzili, bo nie mogli pozbyć się tej przeklętej ostatniej kropli moczu, która zawsze, ale to zawsze, lądowała w bieliźnie dokładnie wtedy, gdy zapięli rozporek. Jeśli to brzmi znajomo, jeśli sprawdzałeś dyskretnie, czy nikt nie zauważa mokrej plamy na spodniach, jeśli wymieniłeś już setki par bokserek, ten materiał może całkowicie zmienić twoje codzienne życie. Jestem dr Andrzej Kowalski, urolog z ponad ćwierćwiecznym doświadczeniem w pracy z mężczyznami w twoim wieku. I dzisiaj wyjaśnię ci coś, co powinien wiedzieć każdy facet po 50, ale o czym prawie nikt nie mówi. Zanim jednak przejdę dalej, powiedz mi w komentarzach, z jakiego miasta mnie oglądasz. Chcę wiedzieć, gdzie są mężczyźni, którzy naprawdę dbają o swoją godność i komfort życia. Warszawa? Kraków. A może słuchasz mnie gdzieś z mniejszego miasteczka? Daj znać, bo to dla takich jak ty tworzę te materiały. Widzisz, przez lata medycyna akademicka całkowicie zignorowała jeden z najbardziej frustrujących problemów codziennego życia mężczyzny. Wykładowcy na uniwersytecie uczyli nas o nowotworach, o kamieniach nerkowych, o skomplikowanych operacjach rekonstrukcyjnych. Ale nikt, dosłownie nikt, nie poświęcił nawet 5 minut na wyjaśnienie, dlaczego zdrowi mężczyźni wychodzą z toalety z mokrą plamą na spodniach. To było traktowane jak błahostka, coś niegodnego uwagi poważnego lekarza. Dopiero gdy zacząłem praktykować i zobaczyłem prawdziwy wstyd w oczach moich pacjentów, zrozumiałem, jak bardzo to wpływa na jakość życia. Pacjent, którego nazwę Zbigniew, 72 lata, przyszedł do mnie nie z powodu tego problemu. Przyszedł na rutynowe badanie prostaty. Ale pod koniec wizyty, gdy już myślałem, że skończyliśmy, powiedział cicho, prawie szeptem: Panie doktorze, czy to normalne, że zawsze, ale to zawsze mam mokrą bieliznę po sikaniu? Myślałem, że to przez prostatę, ale wstydzę się o tym mówić. Miał ze sobą małą torbę zapasowych majtek, którą nosił wszędzie. Do teatru, na zakupy, na spacer z wnukami. 72 lata i czuł się jak dziecko, które nie nauczyło się jeszcze kontrolować pęcherza. To nie była wina Zbigniewa. To nie była nawet wina jego prostaty, która nawiasem mówiąc była w całkiem niezłym stanie. Problem leżał zupełnie gdzie indziej i gdy mu to wyjaśniłem, pamiętam wyraz ulgi na jego twarzy. Dlaczego nikt mi tego wcześniej nie powiedział? Zapytał. Właśnie dlatego nagrywam ten materiał. Bo zbyt wielu mężczyzn żyje z tym problemem w milczeniu, myśląc, że to nieunikniona część starzenia się, że nic nie można z tym zrobić. Zacznijmy od podstaw anatomicznych, ale obiecuję, że bez medycznego żargonu, który tylko by cię zmylił. Twoja cewka moczowa, czyli rurka, którą wypływa mocz z pęcherza na zewnątrz, ma u mężczyzn około 20 cm długości. 20 cm.
To nie jest krótka droga. Dla porównania, u kobiet cewka ma zaledwie 3 do 4 cm. Dlatego kobiety mają częstsze infekcje dróg moczowych, ale nie mają tego problemu z ostatnią kroplą. Natura dała nam długą cewkę z konkretnego powodu, związanego z reprodukcją i anatomią miednicy, ale to również oznacza, że mamy więcej problemów z całkowitym opróżnieniem. Ta 25-centymetrowa rurka nie jest prosta jak strumień wody z kranu. Ma kilka zakrętów, zwężeń, miejsc, gdzie łączy się z gruczołem krokowym, przechodzi przez prostatę, biegnie wzdłuż trzonu prącia. I co najważniejsze, ma różne odcinki o różnej grubości i różnym napięciu mięśniowym. Gdy sikasz, mocz wypływa z pęcherza pod ciśnieniem, przechodzi przez szyję pęcherza, przenika przez prostatę, gdzie cewka tworzy pewien rozszerzony odcinek zwany częścią prostatyczną, potem zwęża się znowu, przechodząc przez mięśnie dna miednicy i wreszcie wpływa do części zawieszonej w prąciu. Teraz wyobraź sobie, że skończyłeś sikać. Odtrząsnąłeś, wrzuciłeś penisa do majtek, zapiąłeś rozporek. Wydaje ci się, że skończyłeś. Ale w tej długiej cewce, szczególnie w jej tylnej części, między prostatą a miejscem, gdzie zaczyna się wisząca część w prąciu, pozostaje kilka mililitrów moczu. To nie jest wada twojego pęcherza. Twój pęcherz opróżnił się prawidłowo. Problem w tym, że fizjologia ewolucyjna nie przewidziała, że będziemy nosić obcisłe spodnie i martwić się mokrymi plamami. Gdy chodzisz, poruszasz się, siadasz, te kilka mililitrów powoli spływa grawitacyjnie w dół cewki i w końcu, zazwyczaj kilka minut po wyjściu z toalety, wycieka. Nazywamy to cieknięciem posiłkowym lub zawilgoceniem terminalnym. W międzynarodowych podręcznikach urologicznych określa się to jako post-void dribbling. To nie jest choroba. To właściwość anatomiczna męskiej cewki, która staje się bardziej problematyczna z wiekiem z kilku powodów, które zaraz Ci wyjaśnię. Pierwszym powodem jest osłabienie mięśni dna miednicy. Te mięśnie, zwane też mięśniami Kegla, działają jak hamulec dla ostatniej kropli. Gdy są silne, potrafią wykrzesać mocz z tylnej części cewki. Gdy słabną, co naturalnie dzieje się z wiekiem, szczególnie jeśli nie jesteś aktywny fizycznie, tracą tę zdolność. Drugi powód to powiększona prostata, która wydłuża drogę moczu przez strefę prostatyczną cewki i tworzy dodatkowe zakamarki, gdzie mocz może się zatrzymać. Trzeci powód to zmniejszona elastyczność tkanek. Twoja cewka, jak każda struktura w organizmie, traci z wiekiem elastyczność, co utrudnia całkowite opróżnienie. Ale jest dobra wiadomość. Bardzo dobra wiadomość. Istnieje prosta, potwierdzona naukowo metoda, która rozwiązuje ten problem u większości mężczyzn. Nie wymaga leków, operacji ani żadnych skomplikowanych zabiegów. Wymaga tylko zmiany techniki, której prawdopodobnie nikt cię nie nauczył. Ta technika jest oficjalnie zalecana przez Międzynarodowe Towarzystwo Urologiczne, opisana w medycznych podręcznikach, ale prawie żaden lekarz nie poświęca czasu, żeby ją pacjentowi pokazać. Nazywa się to techniką ucisku lub dojenia cewki. Po angielsku Urethral Milking Technique.
Zanim wzdrygniesz się na nazwę, wysłuchaj wyjaśnienia. Gdy już skończyłeś oddawać mocz, zamiast po prostu odtrząsnąć i schować penisa do majtek, musisz fizycznie wycisnąć resztkę moczu z tylnej części cewki do przedniej, skąd może swobodnie wyciec. Jak to zrobić? To prostsze niż myślisz. Umieść 2 lub 3 palce za mosznę w okolicy krocza. To miękka przestrzeń między jądrami a odbytem. Tam właśnie przebiega tylna część cewki, ta, która zatrzymuje mocz. Delikatnie, ale zdecydowanie. Naciśnij palcami w tym miejscu i prowadź ruch do przodu, w kierunku podstawy prącia. Robisz to, jak gdybyś wyciskał pastę z tubki. Będziesz czuł pod palcami miękką strukturę cewki. Prowadź palce od tyłu do przodu, aż dotrzesz do nasady penisa. Potem chwyć penis u podstawy i wykonaj podobny ruch wyciskający wzdłuż całego trzonu, od podstawy do główki. Wykonujesz to 2-3 razy. Zobaczysz, że za każdym razem z cewki wypływa dodatkowa porcja moczu, która inaczej wyciekłaby ci do majtek kilka minut później. Na początku może ci się to wydawać dziwne, nienaturalne. Będziesz się czuł, jakbyś robił coś niewłaściwego. To normalne. Przez całe życie nikt cię tego nie nauczył. Ale po tygodniu stosowania tej techniki stanie się to automatycznym odruchem. Tak naturalnym jak mycie rąk po skorzystaniu z toalety. Badania kliniczne przeprowadzone w Wielkiej Brytanii na grupie 300 mężczyzn w wieku 55 do 80 lat pokazały, że stosowanie tej techniki zmniejsza problem cieknięcia posiłkowego o 70 do 80%. 70 do 80%. To nie jest jakaś alternatywna medycyna czy bzdurny trik z internetu. To oficjalna, medycznie potwierdzona metoda, która działa. Ale wymaga konsekwencji. Musisz robić to każdego, absolutnie każdego razu, gdy sikasz. Teraz przejdźmy do drugiego elementu, który większość mężczyzn całkowicie zaniedbuje. Higiena końcowej części prącia. Widzę, że się krzywisz, ale wysłuchaj mnie. Czy po wypróżnieniu wycierasz się papierem toaletowym? Oczywiście. Czy po skończeniu sikania wycierasz główkę prącia papierem? Większość mężczyzn odpowie nie. I to jest ogromny błąd, który ma bezpośrednie konsekwencje dla twojego komfortu i higieny. Nawet po wykonaniu techniki dojenia cewki, na główce prącia pozostaje mała kropla moczu. Jeśli po prostu wrzucisz penisa do majtek, ta kropla wsiąka w materiał, wchodzi w reakcję z bakteriami obecnymi w bieliźnie i na skórze i tworzy nieprzyjemny zapach amoniakalny. Ten zapach, który czasem czujesz w windzie albo w zatłoczonym autobusie, gdy obok ciebie stoi starszy mężczyzna. To nie jest zapach potu, to zapach resztek moczu reagujących z bakteriami. Rozwiązanie jest banalne. Po sikaniu i po wykonaniu techniki dojenia weź kawałek papieru toaletowego i delikatnie osusz główkę prącia. Szczególnie obszar wokół ujścia cewki i pod napletekiem, jeśli jesteś nieobrzezany. To zajmuje 5 sekund. 5 sekund, które eliminują zapach, zapobiegają podrażnieniom skóry i sprawiają, że czujesz się czysty przez cały dzień. Kobiety robią to automatycznie. Nikt ich tego nie uczy, to oczywiste. Ale mężczyznom wmówiono, że wystarczy odtrząsnąć. To nonsens.
Trzeci element, który zmieni twoje życie, to sposób, w jaki układasz penisa w bieliźnie. Brzmi śmiesznie? To czekaj, aż usłyszysz fakty. Urolog z Uniwersytetu w Edynburgu przeprowadził interesujące badanie na temat wpływu pozycji penisa w majtkach na cieknięcie posiłkowe. Okazało się, że mężczyźni, którzy układali penisa skierowanego w dół lub na bok, mieli znacznie większe problemy z wilgocią w bieliźnie niż ci, którzy układali go skierowanego do góry. Dlaczego? Bo gdy penis wisi w dół, grawitacja wspomaga wypływanie resztek moczu z cewki. Dodatkowo, materiał majtek bezpośrednio przylega do ujścia cewki i działa jak knot w lampie naftowej, wciągając każdą kroplę. Gdy układasz penisa do góry, w kierunku pasa, cewka znajduje się wyżej niż ujście, co utrudnia wypływ resztek moczu. Dodatkowo główka nie ma bezpośredniego kontaktu z materiałem, co daje ci dodatkowe kilka minut, zanim ewentualna kropla dociśnie. Wiem, że dla wielu mężczyzn będzie to wymagało przyzwyczajenia. Całe życie układałeś penisa w dół lub na prawo albo lewo, w zależności od tego, gdzie czułeś się wygodniej. Ale jeśli cieknięcie posiłkowe jest dla ciebie problemem, ta prosta zmiana może zdziałać cuda. Spróbuj przez tydzień. Tylko tydzień. Założę się, że zauważysz różnicę już pierwszego dnia. Czwarty element to wybór odpowiedniej bielizny. Nie wszystkie majtki są stworzone równo, szczególnie jeśli masz 55, 60, 70 lat. Materiał ma ogromne znaczenie. Bokserki z cienkiej, syntetycznej mikrofibry mogą wyglądają nowocześnie, ale dla ciebie są najgorszym możliwym wyborem. Dlaczego? Bo syntetyk nie wchłania wilgoci. Kropla moczu zostaje na powierzchni, rozprzestrzenia się, tworzy wilgotną plamę, która potem przenosi się na spodnie. Bawełna jest o niebo lepsza. Naturalna bawełna wchłania wilgoć, rozprasza ją po większej powierzchni, pozwala skórze oddychać. Jeśli już musisz mieć syntetyk dla wygody, wybieraj tkaniny z domieszką bawełny, przynajmniej 50%. Ale najlepszym rozwiązaniem są majtki z podwójną warstwą materiału w przedniej części, specjalnie zaprojektowane dla mężczyzn z problemem cieknięcia. Istnieją takie produkty, nie są szeroko reklamowane, ale można je znaleźć w specjalistycznych sklepach medycznych lub przez internet. Co do kroju, zapomnij o obcisłych bokserkach typu slim fit. Potrzebujesz przestrzeni. Klasyczne bokserki z luźniejszą nogawką albo tradycyjne slipy z dobrym wsparciem są o wiele lepszym wyborem. Chodzi o to, żeby penis nie był mocno przyciskany do ciała, bo to zwiększa prawdopodobieństwo wycieku. Niewielka przestrzeń powietrzna pomaga. Piąty element często jest całkowicie pomijany. Częstotliwość oddawania moczu. Wielu mężczyzn w twoim wieku przyzwyczaiło się do wytrzymywania. Pijesz kawę rano, czujesz lekką potrzebę po godzinie, ale mówisz sobie, nie będę biegał co chwilę do kibla. Wytrzymujesz 2-3 godziny. Pęcherz zapełnia się maksymalnie. Gdy wreszcie idziesz sikać, oddajesz ogromną ilość moczu pod dużym ciśnieniem. I wtedy, po tak dużym mikcji, w tylnej części cewki zostaje najwięcej resztkowego moczu. Znacznie lepiej jest sikać częściej, mniejszymi porcjami.
Gdy pęcherz nie jest przepełniony, oddawanie moczu jest łagodniejsze, bardziej kontrolowane i mniej moczu zostaje w zakamarkach cewki. Wiem, że to irytujące. Chodzenie do toalety co 1,5, 2 godziny, ale w praktyce eliminuje połowę problemu. Spróbuj przez kilka dni pić regularnie wodę w małych ilościach i sikać, zanim poczujesz silny parcicie. Zobaczysz, że problem mokrej bielizny znacznie się zmniejszy. Jeśli dotarłeś już do tego miejsca i te informacje otwierają ci oczy, wyobraź sobie, ile jeszcze możesz się dowiedzieć o ochronie swojego zdrowia. Jeśli naprawdę chcesz przejąć kontrolę nad swoim samopoczuciem, zapisz się na kanał doktora Kowalskiego i włącz dzwonek. Każdy film to kolejny krok w kierunku pełnego życia bez ograniczeń. Nie pozwól, żeby strach czy wstyd powstrzymywały cię przed byciem najlepszą wersją siebie. Daj suba, zostaw łapkę w górę i koniecznie napisz w komentarzu, z jakiego jesteś miasta. Szósty element to pozycja ciała podczas sikania. Większość mężczyzn automatycznie sika stojąc. To oczywiste, wygodne, męskie. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak pozycja twojego ciała wpływa na opróżnianie pęcherza i cewki? Badania urodynamiczne pokazują, że podczas sikania w pozycji stojącej mięśnie dna miednicy są automatycznie bardziej napięte niż w pozycji siedzącej. To ewolucyjny mechanizm związany z równowagą i stabilizacją. Gdy te mięśnie są napięte, nie potrafią tak skutecznie pomóc w opróżnieniu tylnej części cewki. W pozycji siedzącej, szczególnie jeśli lekko pochylisz się do przodu i oprzyjesz łokcie na kolanach, mięśnie miednicy są rozluźnione. Dodatkowo zmienia się kąt między pęcherzem a cewką, co ułatwia całkowity wypływ. Dla mężczyzn z powiększoną prostatą sikanie w pozycji siedzącej może zmniejszyć ilość resztkowego moczu nawet o 30%. Wiem, co myślisz. Będę wyglądał jak baba, jak ktoś bezradny. Nikt tego nie zobaczy. Jesteś w zamkniętej kabinie lub w łazience w domu. To nie ma nic wspólnego z męskością. To ma wspólnego z komfortem życia. Z tym, żebyś mógł wyjść z łazienki i nie martwić się, czy za 5 minut będziesz miał mokrą plamę na spodniach. Wielu moich pacjentów, którzy na początku się wzbraniali, po tygodniu stosowania tej metody przyznało, że to było najlepsze, co mogli zrobić dla swojego komfortu. Jeśli jednak absolutnie nie możesz się zmusić do sikania na siedząco w publicznych toaletach, rozumiem. Ale przynajmniej w domu. Spróbuj. Rano, wieczorem, zawsze gdy masz dostęp do własnej łazienki. 70% twoich mikcji prawdopodobnie odbywa się w domu. Jeśli choć tam będziesz sikał siedząc, już znacznie zmniejszysz problem. Siódmy element dotyczy nawodnienia organizmu. Brzmi paradoksalnie, prawda? Masz problem z cieknięciem moczu, więc logika podpowiada, żeby pić mniej. To najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić. Gdy pijesz za mało wody, twój mocz staje się bardzo skoncentrowany. Taki mocz jest bardziej lepki, gęstszy i łatwiej przylega do ścian cewki. Resztki skoncentrowanego moczu są trudniejsze do usunięcia, nawet techniką dojenia. Dodatkowo skoncentrowany mocz działa drażniąco na błonę śluzową cewki, powodując łagodny stan zapalny.
Ta zapalona błona produkuje więcej śluzu, który dodatkowo zatyka się w cewce. To błędne koło. Im mniej pijesz, tym gorszej jakości jest twój mocz, tym więcej problemów z resztkami w cewce. Optymalnie powinieneś pić około 1,5 do 2 litrów płynów dziennie, najlepiej czystej wody lub ziół. Twój mocz powinien być jasno-słomkowego koloru. Jeśli jest ciemnożółty lub bursztynowy, pijesz za mało. Ale uwaga! Nie chodzi o to, żeby wieczorem przed snem wypić litr wody. Pij równomiernie przez cały dzień. Szklanka co godzinę, półtorej. To utrzyma twój mocz w dobrej konsystencji, bez nadmiernego obciążania pęcherza. Ósmy element często przeoaczany przez lekarzy. Odpowiednia dieta ma bezpośredni wpływ na stan twoich dróg moczowych. Produkty bogate w sztuczne barwniki, konserwanty, nadmiar soli i cukru mogą drażnić pęcherz i cewkę. Szczególnie uważaj na kofeinę i alkohol. Oba działają moczopędnie i drażniąco. Jeśli codziennie pijesz 3-4 kawy i wieczorem 2 piwa, twój pęcherz jest w stanie permanentnego podrażnienia. Nie mówię, żebyś całkowicie rezygnował z kawy lub alkoholu, ale ogranicz. Jedna kawa rano, ewentualnie druga po południu. Piwo 1, 2 razy w tygodniu, nie codziennie. W zamian zwiększ spożycie warzyw, szczególnie tych zielonych, i owoców o niskiej zawartości cukru. Twój pęcherz i cewka będą spokojniejsze, produkcja śluzu zmniejszy się, cały układ moczowy będzie działał płynniej. Są również produkty, które wspierają zdrowie dróg moczowych. Żurawina jest znana z działania ochronnego, choć bardziej dla pęcherza niż dla cewki. Nasiona dyni zawierają substancje, które poprawiają funkcję prostaty i zmniejszają objawy związane z zaburzeniami mikcji. Nie są to leki cudowne, ale jako element zrównoważonej diety mogą przynieść korzyści. Dziewiąty element to aktywność fizyczna, szczególnie ćwiczenia mięśni dna miednicy. Pamiętasz, jak mówiłem o mięśniach Kegla? To one są odpowiedzialne za kontrolę ostatniej fazy mikcji i wyciskanie moczu z tylnej części cewki. U większości mężczyzn po 60 te mięśnie są osłabione. Nie z powodu choroby, po prostu z powodu braku używania. Ćwiczenia Kegla nie są tylko dla kobiet po porodzie. Są równie ważne dla mężczyzn, szczególnie w kontekście kontroli moczu i funkcji seksualnych. Jak je wykonywać? To proste. Wyobraź sobie, że sikasz i nagle musisz zatrzymać strumień. Mięśnie, które używasz do tego zatrzymania, to właśnie mięśnie dna miednicy. Zaciśnij je, przytrzymaj 5 sekund, rozluźnij. To jedno powtórzenie. Rób 10 powtórzeń, 3 razy dziennie. Możesz to robić w każdej sytuacji. Siedząc przed telewizorem, jadąc autobusem, czekając w kolejce. Nikt nie zobaczy. Po 4 tygodniach regularnych ćwiczeń zauważysz wyraźną poprawę kontroli nad mikcją.
Po 3 miesiącach twoje mięśnie będą silne jak w młodości. To wymaga dyscypliny, ale efekty są spektakularne. 10. i ostatni element. Najważniejszy ze wszystkich. Regularna kontrola urologiczna. Wszystko, co do tej pory powiedziałem, dotyczy normalnego, fizjologicznego cieknięcia posiłkowego, które nie jest chorobą. Ale czasami to, co wydaje się zwykłym problemem z ostatnią kroplą, może być pierwszym objawem czegoś poważniejszego. Powiększona prostata, zwężenie cewki, osłabienie zwieracza pęcherza, a nawet wczesne stadium raka prostaty mogą objawiać się podobnymi symptomami. Jak odróżnić normę od patologii? Jeśli stosowanie wszystkich technik, które opisałem przez 4 tygodnie, nie przyniosło żadnej poprawy, jeśli dodatkowo zauważyłeś osłabienie strumienia moczu, częstsze budzenie się w nocy, żeby sikać, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza, musisz iść do urologa. Nie za miesiąc, nie za pół roku. Teraz. Podstawowe badanie to oznaczenie PSA we krwi i badanie palpacyjne prostaty przez odbyt. Wiem, niewygodne, ale trwa 15 sekund i może uratować ci życie. Jeśli PSA jest podwyższone lub prostata jest powiększona, urolog zleci dalszą diagnostykę. Ultrasonografię, ewentualnie uroflowmetrię, która mierzy przepływ moczu, w niektórych przypadkach biopsję. Większość nowotworów prostaty wykrytych wcześniej jest całkowicie wyleczalna. Ponad 90% przeżywalności. Ale tylko jeśli wykryjesz je na czas. Rak prostaty w początkowym stadium nie boli, nie daje wyraźnych objawów. Daje subtelne sygnały jak te, które opisuję. Jeśli je zignorujesz, za kilka lat może być za późno. Pozwól, że opowiem Ci jeszcze jedną historię. Pacjent, którego nazwę Marek, 68 lat, właściciel małej firmy budowlanej. Przyszedł do mnie po tym, jak jego żona dosłownie zaciągnęła go za rękę do gabinetu. Od roku zauważał mokrą bieliznę, ale mówił sobie, że to nic. Normalne starzenie się. Jego ojciec też tak miał. Gdy wreszcie się u mnie znalazł, PSA było 23. Norma to poniżej 4. Biopsja potwierdziła raka prostaty w stadium lokalnie zaawansowanym. Na szczęście nie było jeszcze przerzutów. Przeszedł radykalną prostatektomię, hormonoterapię, radioterapię uzupełniającą. Dzisiaj, 5 lat później, żyje, pracuje, cieszy się życiem. Ale mówi mi, że gdyby przyszedł rok wcześniej, zaoszczędziłby sobie wielu cierpień. Problem z mokrą bielizną nie był spowodowany rakiem. Był niezależnym objawem. Ale gdyby nie to, nie poszedłby do lekarza i rak zostałby wykryty o wiele później, prawdopodobnie z przerzutami. Właśnie dlatego nagrałem ten materiał.
Nie żeby cię przestraszyć. Nie żeby wmówić ci, że masz raka, bo czasem masz mokrą plamę na spodniach. W 95% przypadków to jest zwykły, banalny problem, który rozwiązujesz technikami, które pokazałem. Ale w tych 5% może być znak ostrzegawczy. I nie możesz pozwolić sobie na ignorowanie go. Wracając do konkretnych działań. Chcę, żebyś zrozumiał, że kontrola nad swoim ciałem, nad tym, jak funkcjonujesz na co dzień, to nie luksus. To podstawa godności. Noszenie mokrej bielizny, strach, że ktoś zauważy, unikanie sytuacji społecznych, stały niepokój to nie jest coś, z czym musisz się pogodzić. To jest coś, co możesz zmienić, zaczynając od jutra. Od dzisiaj. Podsumujmy wszystko krok po kroku, tak żebyś miał jasny plan działania. Pierwsza rzecz, od jutra zacznij stosować technikę dojenia cewki. Po każdej mikcji, bez wyjątku. Palce zamoszne, nacisk od tyłu do przodu, wyciskanie wzdłuż trzonu penisa. 2-3 razy, potem weź kawałek papieru toaletowego i osusz główkę. To razem zajmie ci 20 sekund. 20 sekund, które uratują twoje majtki. Druga rzecz, zmień sposób układania penisa w majtkach. Skieruj go do góry w kierunku pasa. Będzie ci dziwnie przez pierwsze 2 dni, potem staniesz się przyzwyczajony. Trzecia rzecz, jeśli twoje majtki są z syntetycznego materiału, wymień je na bawełniane. Nie musisz wyrzucać całej szufy, po prostu następnym razem, gdy będziesz kupował bieliznę, wybierz bawełnę. Czwarta rzecz, przestań wytrzymywać. Sikaj regularnie, zanim poczujesz silne parcie. Piąta rzecz, przynajmniej w domu spróbuj sikać siedząc. Wieczorem, rano, w weekendy. Zobaczysz różnicę. Szósta rzecz, pij wystarczająco dużo wody. 1,5-2 litry dziennie. Kontroluj kolor moczu. Jasnosłomkowy to dobry znak. Siódma rzecz, ogranicz kawę i alkohol. Ósma rzecz, zacznij robić ćwiczenia Kegla. 10 powtórzeń, 3 razy dziennie. Zaciśnij, przytrzymaj 5 sekund, rozluźnij. Dziewiąta rzecz, popraw dietę. Więcej warzyw, mniej przetworzonej żywności. Dziesiąta i najważniejsza rzecz, jeśli masz powyżej 50 lat i nie byłeś u urologa w ostatnim roku, umów się na wizytę. PSA, badanie prostaty. To fundamentalne. Jeśli zastosujesz te wszystkie kroki i będziesz konsekwentny przez miesiąc, gwarantuję ci, że problem mokrej bielizny zmniejszy się o 70 do 80%. U większości mężczyzn zniknie całkowicie. To nie są puste obietnice. To są sprawdzone metody poparte badaniami klinicznymi i moim ćwierćwiecznym doświadczeniem. Chcę, żebyś zrozumiał jeszcze jedną fundamentalną rzecz. Starzenie się nie oznacza rezygnacji z komfortu, godności i przyjemności życia. Tak, twoje ciało zmienia się. Tak, niektóre funkcje nie działają już tak, jak gdy miałeś 25 lat. Ale to nie znaczy, że musisz się poddać. Każdy problem ma rozwiązanie. Każdy dyskomfort można złagodzić. Wymaga to wiedzy, zaangażowania i czasem zmiany przyzwyczajeń, które miałeś przez całe życie. Wiem, że dla wielu mężczyzn w twoim wieku trudne jest przyznanie się do takich problemów. Wychowałeś się w czasach, gdy facet nie narzekał, nie skarżył się, sam sobie radził. Doceniam tę siłę i wytrwałość.
Ale prawdziwa siła polega również na tym, żeby wiedzieć, kiedy poprosić o pomoc, kiedy przyznać, że coś nie działa i potrzeba zmiany. Nie ma w tym wstydu, jest w tym mądrość. Jeśli doczytałeś do tego miejsca, jeśli poświęciłeś swój czas, żeby wysłuchać mojego wyjaśnienia, jesteś już o krok przed większością mężczyzn. Większość ignoruje problem, udaje, że nie istnieje, albo godzi się z nim jak z wyrokiem. Ty postanowiłeś dowiedzieć się, jak to naprawić. To już zwycięstwo. Zapisz się na mój kanał, jeśli chcesz regularnie otrzymywać informacje, które mogą zmienić twoje życie. Informacje, których nie usłyszysz w telewizji, których wielu lekarzy nie ma czasu ci przekazać podczas 15-minutowej wizyty. Moje filmy to rozmowy, jakbym rozmawiał z tobą w gabinecie. Bez pośpiechu, bez ukrywania niewygodnych tematów. Kliknij subskrybuj, zostaw łapkę w górę, żebym wiedział, że to ma sens i koniecznie napisz w komentarzu, z jakiego jesteś miasta. Chcę wiedzieć, że dociera do ciebie gdzieś tam w Polsce, że nie jesteś sam z tymi problemami. Pamiętaj, każdy dzień to nowa szansa, żeby zadbać o siebie lepiej niż wczoraj. Nie odkładaj tego na później. Nie czekaj, aż problem się pogorszy. Zacznij od jutra. Technika dojenia cewki, papier toaletowy, odpowiednia pozycja penisa w majtkach, regularne sikanie, właściwe nawodnienie, ćwiczenia Kegla i wizyta u urologa, jeśli jesteś po 50. To twoja mapa drogowa do komfortu. Jestem dr Andrzej Kowalski i życzę Ci zdrowia, godności i pełni życia, niezależnie od wieku. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie porozmawiamy o kolejnym temacie, którego większość mężczyzn wstydzi się poruszać, ale który ma ogromny wpływ na codzienne życie. Trzymaj się i dbaj o siebie. Żegnaj.